Czy podobają Ci się buty marki Carinii?
Bardzo wprost pytanie, więc będzie wprost odpowiedź. Podobają mi się. Natomiast jeśli chodzi o takie buty, które bym dla siebie wybrała, zauważyłam podczas pokazu rzeczywiście kilka takich modeli. Bardzo mi się podoba ich wykonanie. Widać już z daleka, że jest to solidnie zrobione, ale wiadomo, że kobieta nie tylko patrzy na to, czy coś jest solidnie <laughs> zrobione i czy wygodne, ale również na fason. W związku z tym, jeśli chodzi o fason, to chyba najbardziej mi się podobały takie, które nagle się pojawiły pomiędzy kozakami, choć kozaki i te klasyczne bardzo są szlachetne, bardzo fajne, też byłyby mi bliskie, ale bardzo mi się podobały takie dość krótkie buty. I ja nie wiem, czy one miały jakiś rodzaj kamienia, to chyba nie były te z kryształkami. Nie umiem teraz dokładnie nazwać tej stylizacji, ale rzeczywiście były takie jedne, że pomyślałam sobie, o, gdybym weszła do sklepu, to byłyby one.
A wracając do Twojej kariery, niedawno listy przebojów podbijała piosenka Wierność jest nudna. Później jej zaprzeczeniem była piosenka Wierzę w nas.
No, kobieta, prawda? Cóż mogę powiedzieć? Kobiety sobie zaprzeczają. Oczywiście piosenka z Wierność jest nudna pochodziła z filmu, piosenka Wierzę w nas z mojej solowej płyty, to tyle na wytłumaczenie.
A czy szykujesz jakąś kolejną solową płytę?
Tak, szykuję teraz, pracuję nad płytą, ósmą moją płytą solową. Pracuję już od jakiegoś czasu i trochę końca nie widać, bo sami z mężem tę płytę robimy, że tak powiem, pod każdym względem. Autorska jest od strony tekstowej, muzycznej, nasza wspólna produkcja, więc trochę to czasu więcej zajmuje niż by pewno było, gdyby więcej osób było zaangażowanych. Ale cieszy mnie ta praca bardzo, bo jest to bardzo wtedy się osobiste staje pod każdym względem. No i co najważniejsze, to chyba jednak skończymy, więc to taka wiadomość finalna, myślę, że w tym roku.
Jakiś czas temu już postawiliście na tę współpracę małżeńską, która jest raczej udana.
Też sobie chwalę. <laughs> Dziękuję.
A czy kłócicie się o te projekty, które znajdują się na płytach, gdzieś są realizowane koncertowo? Kto rządzi w tym związku muzyczno-prywatnym?
Gdyby pojawiało się takie hasło jak kłótnia i rządy, to by tej płyty nie było. Nie ma takich haseł. Nie, mówię zupełnie poważnie. Jesteśmy małżeństwem, które ma już staż 14-letni, ale jesteśmy przede wszystkim sobie niezwykle bliscy również przez to, że właśnie łączy nas muzyka. I trochę nigdy nie wychodzimy z pracy.
Bo ją lubimy, bo kochamy rozmawiać o muzyce pomiędzy codziennością, więc jeśli miałabym powiedzieć, co jest chyba najtrudniejsze, to połączyć tę prozę życia i to, że trzeba wstać o którejś godzinie i nie można tak się wenie poddać tylko i wyłącznie, tylko no, trzeba się bardziej właśnie zdyscyplinować, bo tak to może, a z drugiej strony może dobrze, bo byśmy pewno błądzili w obłokach cały czas.
A czy wasze dzieci również kochają muzykę tak bardzo jak wy?
Tak, no tak, tak się stało. Zupełnie nie wiem dlaczego. <laughs>
Czyli możemy się niebawem spodziewać jakiejś piosenki w wykonaniu na przykład Ani?
No myślę, że jeszcze trochę za wcześnie, żeby się spodziewać. Zobaczymy, jaką drogę wybiorą. Na razie jest jeszcze szkoła podstawowa u Ani, Jasiek już jest w gimnazjum, ale obydwoje są w szkołach muzycznych. Natomiast do tego jeszcze jaka będzie ich droga życiowa, jeszcze wiele czasu pewno minie i wszystko się może zdarzyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.